Ej. To jest początek. Znamy się, choć nie powinniśmy się znać, właśnie tak. Z twoich ust tylko jad wydostaje się i siedzi w nas. Jak tak możesz, jak? Sytuacja taka, akcja, ty i ja, jak brat z bratem. Więc co się zepsuło zatem? W głowie zapominam o tym, szukam dawki emocji i żalu, ej. Ta myśl dobija mnie pomału. Chcę wiedzieć, co pod tą osłoną chciałeś stworzyć jedność. Wiem, że masz serce i duszę, ale tak ranią twoje słowa oraz twoje czyny. Robisz to bez żadnej przyczyny. Czy to jest normalne? Tak, to niewybaczalne. Czasem tak milczę, walcząc ze łzami, a było tak dobrze między nami. Stop! To koniec, tętno wyznacza cel. Cel. Przyjacielem byłeś, więc ostrzegam cię na starcie. Los się odwrócić w mojej karcie, lecz nie życzę ci źle, ale od dziś nie znamy się mm. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Byłeś dużo wart, tak jak w pokerze talia kart. Obym nie spotkał razem was, bo wtedy przyjdzie sądu czas mm, mm, mm. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Byłeś dużo wart, tak jak w pokerze talia kart. Obym nie spotkał razem was, bo wtedy przyjdzie sądu czas mm, mm. Każdy procent dzieliłeś na dwoje, by zabrać szczęście moje. Tak to właśnie mieszać musiałem. Jak rasowo zmienić mnie chciałeś. Dobra decyzja, stary, ona nie warta wiary. Balety, imprezy, miejskie klimaty. Ta sytuacja spisywała mnie na straty. A ty, a ty, co chciałeś wysłać mnie za kraty? Cały czas na haju, cały czas nieświadomy. Nie widziałem ciała mowy, fałszywych ludzi dookoła. Moja dusza krzyczy, woła, czy uwolnić się zdoła. Marzenia i plany, poszło wszystko w gruz. Bo ty i ja jesteście razem już. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Byłeś dużo wart, tak jak w pokerze talia kart. Obym nie spotkał razem was, bo wtedy przyjdzie sądu czas mm, mm. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Byłeś dużo wart, tak jak w pokerze talia kart. Obym nie spotkał razem was, bo wtedy przyjdzie sądu czas mm, mm. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski, bliski. Byłeś dużo wart, tak jak w pokerze talia kart. Obym nie spotkał razem was, bo wtedy przyjdzie sądu czas mm.